Siemane maneczko widzowie, dziś do sklepu weszła nowa kolaboracja Fortnite z Balenciagą. Tak się składa, że dzięki Epic Games ja te skiny dostałem dzień wcześniej, a co za tym idzie, mogłem je wykorzystać w bardzo trollowy sposób. W całej kolekcji mamy cztery skiny, ale dzisiaj wbijemy do trzech różnych streamerów i postaramy się tymi skinami wygrać, a bardziej zobaczyć, jaka będzie ich reakcja. Ogarnięciu tego odcinka pomógł mi bardzo kebcio, na którego kanał was zapraszam. Zapraszam was też do zostawienia dziewięć tysięcy ośmiuset siedemdziesięciu sześciu łapek w górę. No i jeżeli będziecie kupowali sobie jakieś skinki, to nie zapomnijcie wpisać kodu MANOYEK w sklepie Fortnite. A no i najważniejsze, do jutra zbieram milion subów, więc jakbyście mogli zasubskrybować, to to zróbcie. A ja już nie przedłużam, zabierzmy się do trollowania. Jako że nie było żadnego streama z Top Model, to kebciu wpadł na pomysł, żeby szybko zadzwonić do Sudaka i powiedzieć mu, żeby odpalił szybko live'a z Top Model, bo on chce nagrać odcinek. Więc Sudak może być lekko podejrzliwy co do Kebcia, ale raczej nie spodziewa się tam mnie. Ty, bo jak zawsze tym Harrym Kane'em przylatywałem, to wszyscy wokół mnie robili kółka, tu nawet chyba nikt nie wie, że mam mnie skina niedostępnego. Kebciu! Jeszcze mam taką emotkę specjalną balenciagową.
Ło!
Fajna, co?
No.
A który to Sudak, Knut? Ten różowy?
Tak, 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 różowy.
Ty, patrzył na mnie, może coś wie o mnie.
Nie, nie, czemu on do mnie podchodzi? Nie strzelaj mnie! Co tak, no? Jezus!
A ty bandażami chcesz mnie przekupić?
O nie!
Jezus, myślę, że ciebie.
Wyeliminował! Widzowie, Monka S się dzieje.
Zaraz będę przy tobie, zaraz będę przy tobie.
O! Dzień dobry.
Ty, a co to za skin? Czemu mam plecak?
Ja pierwszy raz go widzę. Co jest?
Czemu mam plecak?
Fajny mam plecak? Balenciaga, patrzcie na to, widzowie.
Co to jest za taniec?
Za skin.
Co jest?
Ej, zarąbisty jest.
Zarąbisty. Ej, ale...
Ale ja pierwszy raz, nie wiem, co to jest w ogóle.
Ale pa jaki kilof to jest? Pa jaki kilof w ogóle? To jest but kilof.
Nie, dobra, ja już wiem, że wygrałem. Już nawet nie muszę wiedzieć, co mówią, ale widać, że są zachwyceni.
Kurde, to nie pasuje tutaj ten plecak, koniczynka, taki kurde, anonimowy dead.
Bandaż.
<laughs>
Nie! Menda!
Podnoszę. O nie, no, coś ty zrobił!
Nie!
I to suba, dostanę suba u Sudaka, jak wygram.
No, bo to suba, dwadzieścia złotych.
Pokczam. No, nie ma to tamto. Celuje do mnie pan potwór, on jest na mnie tutaj napalony. Ale żyje dalej.
Kurde, a teraz takie moce zostały te skiny.
Ty, ja może teraz ja sam y, zrobię. Ja mam bronię. Jakbym teraz sam sprawiedliwość po prostu wyłonił?
Ty, i weź zabij wszystkich. Tak, bo on też ma wszystkiego skina.
A zatańczcie jakieś emotki swoje ulubione.
Zatańcz.
Zatańcz, zatańcz emotki, emotki.
Dobra, ja tańczę emotkę.
Nie no, to nie no, ta emotka wygrywa.
No nie, no ten, no nie.
Nie no, ta emotka jest takim wygrywem.
E, Zbrojka, pozdrawiam.
Nie no, stary.
<laughs> Dobra, wygrałem, widzowie.
Nawet jego do partnera już tę emotkę z... Ej, czemu? Co ty? Co ty zrobiłeś?
No chciałem pokonać Sudaka i udało się.
Nie no, musi wygrać to.
E, co- <laughs> Co jest?
Ty debil jesteś, no. Byś wygrał, a przegrałeś.
No dobrze, teraz S G T J musi dostać słupka, tak? Ja dla widza to zrobiłem.
To.
Manoyek to był.
To był Manoyek, to byłem ja.
S G Tate. Wygrałeś subika, bo Manoyek się nie liczy, bo Manoyek oszukuje.
Dobra, widzowie, raz się chyba żyje, no musimy to zrobić.
Aha, on powiedział, że Manoyek oszuka i że Manoyek się nie liczy.
Jakbym wygrał, to by widz ten, co był drugi, nie dostał skina, a tak, znaczy suba teraz dostanie, plus ja jeszcze pięć dałem, to sześć ogólnie. Kochamy was, widzowie.
Jest.
Na drugie top model udało nam się wbić do pani SOMI Live, na który was bardzo zapraszam, link w opisie. Trochę było trzeba się naczekać, ale powiem wam, warto oglądać do końca.
Ej, bo podobno plażowe skiny miało być.
Prawie się monsterkiem zakrztusiłem <laughs> przez ciebie.
<laughs>
Ojku. Nie no, nie wygląda to na plażowe.
No właśnie, ale...
Kebcio, czy ty jesteś następny?
Ta.
<laughs>
Wjeżdżam tam.
Dlaczego założyłeś różdżkę do pana ciacha i rybę na plecy? Ciastko z rybą to nie jest dobre ciastko. No.
Nie, nie strzelaj, proszę! Proszę! Nie, mogę? Proszę, proszę.
Nie! O!
Nie! Nie! <laughs> Dlaczego?
Biedny kebabinio! Wchodzę, Kebciu!
Aha.
Uuu. Uuu. Ej, to jest dziwne. To jest bardzo dziwne. Co to jest? Co to w ogóle jest? Nie wiem.
Chyba mnie puści, co?
Działa. Tak, bo ty jesteś teraz?
A! <laughs> Łatwo!
Nie wierzę, bez sensu.
Łatwiutko. A co powiedziała? Że jakiś super jestem?
Powiedział, że co to w ogóle jest i to jest bardzo dziwne.
To jest Balenciaga, byku, Balenciaga!
Rzucana emotka teraz ma być.
Kebciu, co to jest emotka rzucana? To jest to takie emoji?
No.
Tak. To co ja mam wybrać?
Mówię, że ma dobry humor i daje szansę ludziom, więc tobie może też Manoyku da.
Jeżeli zrozumie moją żaluzję, yy, że, że garnek złota, to, to będzie fajnie.
Ale bambiki mają jakieś szanse.
Piotrowawa przekazuje trzy złote i trzydzieści trzy grosze.
U mnie jeden... U mnie jeden... O, cześć Piotrek.
Yo.
Dziękuję za donajcika, buziaczki dla ciebie.
Garnek złota, pa, jestem bogata po prostu jestem, widzowie. A, łatwo! Nie no, kumata jest koleżanka, kumata.
Nice. Nic o tobie nie powiedział, bo donate dostał w tamtym <laughs> momencie.
Kebciu, bo to moja kolej jest, nie chcę ci mówić.
Powodzenia, Manojku.
Dziękuję.
Ja powiem wam, że nie mam zielonego, co to jest, pojęcia, co to jest w ogóle za skin, co to jest za plecak, co to jest za zbierak, co to jest za taniec i w ogóle co to jest. Więc to przypuszczę, bo nie wiem, jestem ciekawa, może jeszcze jakieś graffiti, którego w ogóle nie ma. Ja nie wiem.
Ha! Łatwo! Widzisz, nawet bez muzyki można przejść dalej, jak się ma fajnego skina, widzowie.
Ona powiedziała, że nie wie, co to w ogóle jest, nie? I że jest w totalnym szoku.
<laughs> No i o to chodziło w tym top model, żeby być w totalnym szoku. Dobra, ja idę, ale... Kebciu, ja się boję!
Powodzenia!
Rysuję taką tą i jeszcze narysuję pa.
Tylko że to miał sens jakiś. Manojku, proszę.
Czekaj, czekaj, jeszcze zrobię złoto, że jestem taki bogaty.
O, tą syrenę to widziałam, ja też ją mam. Dobra, i ja go puszczę, bo ma bardzo ciekawy, niespotykany skin. Coś tam kminił.
Widzę cię. Jeszcze ka... A!
Kocham ją! Dobra, widzowie.
Przepuściła cię?
Łatwo! To teraz ja!
Powodzenia, Manojku. Widzę, jak tam z prawej stoisz.
I teraz tak. Po pierwsze robię garnuk złota. Po drugie robię taniec. Tylko gdzie zgubiłem ten taniec?
Musisz wygrać.
Czekaj, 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 bo zgubiłem gdzieś mój taniec. Nie wiem, co się dzieje, bo nic się nie dzieje. Ona narysowała dziesięć tych. Yy, czat, proszę, wybierz mnie. Ja jestem super, jeszcze narysuję, że kebcia kocham.
Tańcz, tańcz, emotkę, tańcz, tańcz, szybko, wszystko rób, proszę.
Tańczę, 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 tańczę. Jeszcze narysowałem, że kocham kebcia. I teraz robię jeszcze taką ruchomą. Patrz, takiego kebcia tutaj wyślę. Ryba.
Brawo, każdy pisze brawo, Manojku!
Ja nie mam zielonego pojęcia! Ja nawet nie wiem, co to za skin! Niebieski, pierwsza ładniejsza, prawa, bohaterka, nowy, prawo, bohaterka. Czarny, czarny, prawo. No. To wola czatu. Ja się słucham mojego czatu. Mój czat decyduje.
Brawo!
Mam to!
Let's go!
Widzowie, jestem w finale! Ty, ale musimy lepiej to zaaranżować, to starcie najlepszych, co?
No nie, bo to była trochę amatorka.
Wymyśliłem sobie teraz taki, wiecie, imprezową i zrobię taki taniec, patrzcie. Fajny, mi się wydaje, że to naprawdę zadziała.
Ja jest, widzę, patrzę, jest tu tobą.
Robimy imprezę!
Wow! Ale Hollywood!
Hollywood?
<laughs> Nie wiem, czemu ona robi happy birthday w ogóle i tak dalej, ale <laughs> kozak czaty. Nie no, nie no, nie no, nie no, nie no.
Ty, no stoi za długo przy mnie chyba. Dobra, poszła!
Jest!
Dobra, tylko trójka została, widzowie.
E!
Wszyscy po mojej lewicy zostali odstrzeleni. Dobra, dwójkę pokonana.
Jest one v one! one v one!
Zostałem sam z pierwszym. Zmieniłem taniec, nie wiem, czy to dobrze.
I słuchajcie, zostaje nam numer trzy, bo mój czat z jakiegoś powodu tak wybrał.
Wygry, wygrałeś!
I mamy to!
Wygrałeś!
Ha! <laughs> Łatwo, widzowie! Uuu. I co teraz?
Dawaj, prosto, let's go! <laughs> Wygrałeś!
Wygrałem top model! Pierwszy w życiu chyba legitnie. Ale emocje!
No i manoyek, ale to jest prawdziwy manoyek? Myślicie, czy też to prawdziwy manoyek? Manoyek?
Nie, efekt na sto procent.
Aż tak łatwo! Dobra, widzowie, to trzeba chyba jakąś też nagrodę zostawić, jak Sudakowi zostawiliśmy, co?
No, przydałoby się.
Dobra, widzowie, udało się!
Manoyek.
No nie!
sto złotych. Pozdrawiam widzów, dziękuję za piękną zabawę.
O Jezu! O Jezu!
osiem.
Dziękuję ślicznie za donajcika. Pozdrawiam również buziaczki dla ciebie i, i również dziękuję za super zabawę. Super zabawę.
Kurde, tyle buziaczków dostałem, że Gabi to zazdrosna będzie, widzowie.
Dobrze było.
No i kiedy byliśmy pewni, że już nic lepszego się nie wydarzy, to udało nam się znaleźć top model u pana Vidikox. No i co? Zobaczcie sami, jak wyszło. A szkoda, że lotek nikt nie sprawdzał, mam taką fajną balenciagową lotkę, no. Ale tu się zabijają, co jest?
Ej, ej, ktoś napisał, że gość ma skina Balenciagi, wytyfy. On jest tak w szoku.
Chłop ma skina Balenciagi, co ty gadasz w ogóle, Witek? Serio? Przecież nie, nie idzie mieć skina Balenciagi jeszcze.
O, wyczaił mnie <laughs> kolega streamer chyba. Dobra, bo mnie streamer tutaj dojeżdża.
Jest, jest w szoku, jest w szoku. Jest w szoku, patrz na ciebie.
Co jest, ej? Co, patrzcie! Ej, chłop ma skina Balenciagi. Co jest, ej?
Tak, on jest w szoku totalnym.
Wszyscy do mnie! Eee, zabijałem streamera! Nie, no trole! Ała, gwałują mnie!
Jezus, co tu się dzieje?
Zabiłem Borego, zabiłem Borego.
To są właśnie typowe customy. <laughs> Typowe top model, takie wspominam, widzowie.
Ej, chłop ma skina Balenciagi, co jest, ej? Skąd on się wziął? To jest Rafa, widzowie, to jest Rafa. On już kiedyś do mnie wbił na top modela. To jest albo Rafa, albo Jacob. Niesamowite, nie?
Tak, on mówi, że to jest Rafa. O, albo Jacob powiedział, albo Jacob.
Dobra, dzień dobry, jestem Rafa albo Jacob, bardzo mi miło. Ty, ciężarówka jedzie w nas.
Ty, bo to wybuchnie.
Jest!
Ja pierdzielę.
Mam go! Czemu do mnie strzelają?
Dwóch.
Tu wszyscy!
Poczekaj. Ta,
To było niemiłe bardzo dla ludzi.
Kto go zabije, dostaje bana, naprawdę, kto go zabije, dostaje bana, czat.
jest stoją.
Nie wiem, to jest najdziwniejszy top model, jaki widziałem w historii. Minęło już dwadzieścia minut gry, aż nikt nie został oceniony. <laughs>
Albo to może być też Smarty albo Rogalik, ej właśnie. Nie pomyślałem o Smartym i Rogaliku.
Nie wiem, co się dzieje, mam iść, mam nie iść?
A wiesz, co jest najlepsze? Że on gra na najlepszych detalach i on tak pięknie wygląda ten twój skin na tych detalach, że to szok, naprawdę.
Dobra, nie wiem, wchodzę tu, bo nie wiem, co się robi.
To jest niesamowite, no chłop ma skina Balenciagi, no. Jeszcze ma ten plecak kozacki, no to jest niesamowite. Pokażesz kilofik, pokażesz kilofik, mordo? Nie, to nie jest Balenciaga Triple S, to jest Balenciaga, to jest z tą taką kostką wysoką, wiecie? Na kostkę, to też jest spoko. Idź dalej, idź dalej, idź dalej.
Siema, ja Rafa, albo Smarty, albo Jacob. Mogę iść?
<laughs>
O, dzięki.
Pokażcie taniec, pokażcie taniec, no z tańcy najlepszy jest ten i ten, ale tematycznie lepiej pasuje ten, widzicie? A wiecie, że ta bluza jest naprawdę? W sensie w prawdziwym jakby w realu można taką kupić?
Ja bez emotki top trzy zrobiłem. <laughs>
O, ty masz najlepszy taniec.
Bez kitu, tak powiedział?
Powiedział, że ty i ten kolega z twojej prawej.
Wygrywa ziomeczek z numerem dwa, więc jest to piesełek z zestawem Balenciagi. I kto to jest, mordeczki? Kto to jest? Bo jeszcze nie sprawdziłem.
Łap R P G, łap R P G, łap R P G, żeby zabić.
Wygrałem!
Czemu mnie zabił jakiś gość?
Pum, pum, pum!
Czemu się zabija? Co jest?
Pum!
Let's go, wygrałeś!
Wygrałem, widzowie! Jestem niepokonany w top model. Trzy bym wygrał, gdybym mu Sudaka nie strollował.
To może być tak, albo Farel, albo Jacob, albo Rafa, albo manoyek też. Znaczy nie no, manoyek to w sumie Skybase nagrywa. Manoyek! To jest manoyek! Kurczę pieczone, pozdro YouTube, pozdro YouTube.
Widział już, widzi.
Manojek!
Manoyek!
To jest manoyek!
<laughs>
Kurczę pieczone, pozdro.
Dobra, widzowie, hashtag łatwo. Trzeba też oczywiście dać jakąś nagrodę, bo nie może być bez.
Manoyek, a to jest jakiś odcinek?
Kanczy srebrnogrzbiety, myszo, jeleń.
Wiety, myszo. Manoyek sto złotych!
Zagrożony wyginięciem myszo, jeleń.
Wyginięciem myszo, jeleń. Kurczę pieczone.
Najmniejszy przeżuwacz świata, myszo, jeleń.
Co tu się stało?
Nie ma problemu, Vidikox, dla mnie to czysta przyjemność. Dobra, tak więc jak sami widzieliście, praktycznie trzy na trzy wygrane. Tak trzymać. Tutaj wyświetlałem wam się fajne filmy, które wam polecam zobaczyć. Zaraz znikną, więc, więc się pośpieszcie. Na moją twarz zasubskrybujcie kanał, a ja teraz polecam wam kodzik manoyek i się żegnam, więc klikajcie filmy. Trzymajcie się, pa pa!